Dziewczyny jedzą śniadanie, tylko dolejemy wodę i spadamy w stronę San Sebastian.
Ale mi się właśnie gorąco zrobiło, masakra. Wyobraźcie sobie, że Becia włożyła na bramkach w miejsce, gdzie się wkłada pieniądze, włożyła kartę. No ale co to robisz? Przecież to, to jest pieniądz, ale plastikowy.
Jesteśmy już bardzo blisko San Sebastian, jakieś dwadzieścia cztery minuty od celu. No jestem ciekawa, czy będzie dla nas miejsce, bo ten R tak zwany e, ma tylko bodajże między dwadzieścia a trzydzieści miejsc. Trzeba było jednak iść do restauracji i usiąść na dupie i jeść.
Jak matka dyrektorka coś wymyśli, to wymyśli. Jeszcze jeden przecinek siedem kilometra, czyli jeszcze trzydzieści minut skrobania się pod górkę.
Ja nie wiem właściwie, jak to określić, ale to już jest całkowicie inna Hiszpania. Po prostu może kraj Basków jakoś tak całkiem inny po prostu od tej śródziemnomorskiej e, Hiszpanii. Cały czas fajnie.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w nowym dniu oraz w nowym vlogu. Jest czwartek, czwartego stycznia. My wracamy z Hiszpanii pomału w kierunku północnym. Dzisiaj mamy plan, żeby, żeby zatrzymać się w miejscowości San Sebastian, iść tam na kilka pintxos, ale czy uda nam się to zrobić, nie wiadomo. Dlaczego? Dlatego, że w San Sebastian jest R, który ma pojemność tylko i wyłącznie dwudziestu, dwudziestu pięciu kamperów, a więc mam nadzieję, że znajdziemy miejsce. Zrobiłem mały research, e, i podobno trzeba przyjechać około jedenastej, jedenastej trzydzieści, dwunastej, żeby tam dostać, e, dostać miejsce. My pomału ruszamy, robimy serwis. Taki bardzo, bardzo szybki serwis, musimy dolać wody, musimy spuścić czarną wodę. Ruszamy, bo jest godzina dziewiąta, tak żeby do San Sebastian dotrzeć jeszcze przed, przed południem. Także zapraszamy na nowy odcinek. Że wam pokażę za dnia, jak wygląda ten właśnie oto R. Jesteśmy w miejscowości Saragossa. Jest to potężny miejsce, potężny parking, gdzie można właśnie parkować swoje kamperem. Zobaczcie. Dużo już dzisiaj rano odjechało, ponieważ zazwyczaj ludzie, którzy nie mają dzieci, jadą około ósmej, siódmej, ósmej rana wyjeżdżają. No ci z dziećmi troszeczkę dłużej śpią, ale jest wielki. Tam właśnie ten pan stoi, można robić serwis, czyli dopuścić wodę, spuścić czarną wodę, a także opróżnić kota. A ja idę do środka, dziewczyny jedzą śniadanie, idę do środka i bierzemy się za robotę, żeby wszystko posprzątać i jedziemy. Jak tam śniadanie, dziewuchy?
Bardzo fajnie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że w związku z tym, że byliśmy pięć dni na dziko pod rząd, wczoraj były prysznice.
Dominik, Agnieszka? Pierwszy raz.
Pierwszy raz braliśmy prysznic i w ogóle jeszcze chciałam powiedzieć, że jak się tego Dominiku pomyślałam, to są osoby, w ogóle rodzinka, którą poznaliśmy będąc w okolicach Alicante. I Dominik ma takie powiedzenie, że burmistrz bardzo lubi e, chyba kamperowców, jeżeli w danym miejscu jest po prostu kemping za darmo i w takim miejscu jesteśmy. Tu Saragossa, nie wiem, czy Mariusz wspomniał, To miejsce jest za darmo, dolanie wody, opróżnienie toalety, wszystko jest za darmo, także się śmiałam tak samo do siebie, że pewnie burmistrz ma sam kampera, <laughs> że takie coś stworzył. No ale wzięliśmy prysznic i powiem wam, naprawdę super. A korzystając z tego, że wszystko było za darmo i woda, teraz tylko sobie dolejemy i, i mega, także już i tak przestawiliśmy podczas tego wyjazdu, że naprawdę na dziko nie ma żadnego problemu.
A teraz robimy kawę i spadamy, co?
Teraz zrobimy kawę i jedziemy dalej, bo inne miejsca czekają. Szykujemy wodę.
Chodź tutaj, to nagrać. Zobaczcie, przed samym wyjazdem gdzieś przeczytałem na jednym z forum, żeby kupić taką fajną oto przejściówkę. Polega to na tym, zobaczcie, że tutaj jest kluczyk i pasuje na każdy rodzaj gwinta. Ten gwint jest o wiele za mały, żeby włożyć taką standardową nakrętkę, więc co robię? Wkładam to, skręcam i woda leci. Dam wam opis do tego w linku, bo naprawdę warto kupić. sześć funtów.
Dziewczyny jedzą śniadanie, tylko dolejemy wodę i spadamy w stronę San Sebastian. I tylko jeszcze wam powiemy, że jest rano dziewiąta rano, tak? Jest sześć stopni. Także <laughs> mamy mały szok termiczny. Tam też było chłodniej oczywiście rano, ale nie sześć stopni, także już powoli musimy przestawiać nasze ciała na niższe temperatury.
Jesteśmy od ponad godziny w drodze, mamy sto dwadzieścia kilometrów do San Sebastian. No jedzie się tak sobie, ponieważ dość często to są mgły, no i temperatura spada do trzech stopni na plusie, więc wczoraj było dwadzieścia, dzisiaj jest tylko trzy stopnie. Ja siedzę już polarzem, nie zimno. Mam nadzieję, że za godzinę, godzinę dwadzieścia będziemy już nad morzem w San Sebastian.
A ja w tym czasie składam filmik, bo z nami to tak jest, że jak już wracamy, to rzucamy się tak w pracę i w życie codzienne, że po prostu ciężko nam idzie YouTube i składanie filmów, więc e, wtedy, teraz to jest frajda, ale w domu, jeżeli musimy to robić, to wtedy to już jest bardziej takie upierdliwe, że tak powiem.
Nie, nie, to też jest frajda, tylko że nie zawsze mamy czas, żeby te filmy wychodziły na czas.
No, dlatego czasami są co tydzień, czasami co dwa tygodnie, wszystko zależy od tego, jak mędzy mają czas, żeby to ogarnąć.
Zwróćcie uwagę, jakie Becia ma fajne słuchawki.
<laughs> Sofijki muszę używać, żeby słyszeć tutaj w ogóle, co mówimy, tak.
Becia ma takie słuchawki tylko i wyłącznie dlatego, że ja słucham audiobooka w moim słuchaw-, w moich słuchawkach. E, dlatego musiała pożyczyć od, od Sofijki. Jedziemy i zbliżamy się do kolejnych bramek.
Later.
Ale mi się właśnie gorąco zrobiło, masakra. Wyobraźcie sobie, że Becia włożyła na bramkach w miejsce, gdzie się wkłada pieniądze, włożyła kartę. Ja mówię, ale co ty robisz? Przecież to, to jest pieniądz, ale plastikowy. No i na szczęście oddało, także
A ja tu składam, wiecie, film. No i podjeżdżam, tylko okno otwieram, widzę, wiecie, no, żeby włożyć. Nie, nie spojrzałam, że akurat to była dziura rzeczywiście na pieniądze. Ale tylko, że jakby nam się tak zdarzyło, to nie panikujcie, kartę oddało z powrotem. Całe szczęście, bo pewnie bym tam stała teraz i płakała pod tym, a Mencel by wyzywał. A, przygody muszą być, słuchajcie. No, płacz i płacz.
Diesel euro pięćdziesiąt dziewięć na autostradzie. Cena niezła. Słowa, skup się teraz, dobrą dziurkę wkładaj.
On mi teraz nie da żyć, ten będzie mi to wypominał przy każdych bramkach. Tu Menclowa sięgła to.
Już się bliżej nie da. No, odpowiednia dziurka.
Patrz, taka sama, taka sama maszyna.
Proszę bardzo. Ja wam pokażę te dziurki.
No.
Retire tarjeta. Hartu txartela.
No. Teraz weszło w dobrą.
Gracias. Buen viaje. Eskerrik asko. Bidaia on.
Jedziemy. Jesteśmy już bardzo blisko San Sebastian. Jakieś dwadzieścia cztery minuty od celu. No jestem ciekawa, czy będzie dla nas miejsce, bo ten R tak zwany e, ma tylko bodajże między dwadzieścia a trzydzieści miejsc. No nie wiem. E, oprócz tego, jeśli chodzi o Park for Night i San Sebastian, jest bieda straszna, nie ma nic. Więc jeżeli nie, tam burmistrz nie ma kampera <laughs> i chyba nie lubi kamperowiczów, bo nie dość, że ten R nie jest zbyt duży, to jeszcze jest dosyć oddalony od, od plaży.
Tam burmistrz nie ma kampera.
Tam trzeba z dwadzieścia pięć minut przejść do plaży, a około pół godziny tam do, do Starego Miasta. Mimo to warto, to jest naprawdę bardzo specyficzne miasto, to już jest tak jakby kraina Basków, można nazwać to. I no i tak, to jest taka inna Hiszpania, którą warto odwiedzić, warto ją zobaczyć, a przede wszystkim po co my tam jedziemy, bo jak wiecie, Mencel kochają podróżować, ale Mencel też kochają jeść. Więc my jedziemy tam, Mencel, na pintxos.
Pintxos.
A jeżeli nie wiecie, co to są pintxos, to mam nadzieję, że wam je pokażemy. No i cóż, jesteśmy w San Sebastian, za chwilę będzie chwila prawdy. Czy nas wpuszczą, czy się zmieścimy, czy się nie zmieścimy? Wygląda dość pełno, ale tu jedno miejsce chyba jest, co?
Chyba tak.
Na tej trawce tu dla nas ostatnie męcle biorą. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, przejedziemy się jeszcze tu naokoło. Tam jest jeszcze jedno.
No i jest super. Tu też jest jedno. To ktoś jeździ w kółko, mi się wydaje. Tu z namiotem dachowym.
Tyle kamperów, co jeździ, to się to człowiek nie, nie ma pojęcia, co?
Tak, dużo.
Wszędzie po prostu, gdzie byśmy się nie ruszyli, przecież jesteśmy już daleko od Morza Śródziemnego, całkiem inny klimat. Aczkolwiek to jest bardzo po prostu fajne miasteczko i tyle.
Udało nam się zaparkować, zobaczcie, no miejsce jest bardzo takie e, ciasne, no jest ciasno, no ale co zrobisz, nic nie zrobisz. A teraz idę zapłacić za parking. Pomimo że używam translatora, niestety mam problem z zakupem biletu tutaj. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co mam tutaj zrobić. Nie wyświetla mi się informacji po hiszpańsku, nie ma możliwości zrobienia informacji po angielsku, więc mm, metodą prób i błędów. Robimy dalej. Mam, oficjalnie mam, mam bilecik, słuchajcie, nie, no to było nie, było nie lada wyzwanie. To naprawdę było nie lada wyzwanie, no ale mam bilet, więc możemy iść do miasta. Bo bilecik kupiony.
Idziemy się przejść, ale tak, żeby być całkowicie szczerzy z wami, to powiemy, że to miejsce ma średnie opinie, bo czasami tutaj kradną. Więc tak, żebyście mieli pełen e, przegląd sytuacji, to wam to mówimy. No my mamy takie miejsce, gdzie wszystkie swoje cenne rzeczy chowamy, więc e, no schowaliśmy, idziemy.
La noche se acabó, pero tengo otra vez contigo. Le doy gracias a Dios siempre.
Stwierdziliśmy, że nasz włochaty przyjaciel musi się wybiegać, więc idziemy najpierw na punkt widokowy nad San Sebastian. Później wrócimy, trochę odpoczniemy w kamperze. Mariusz może się prześpi po drodze, bo jednak cały czas jechał. A potem pójdziemy na pintxos. Trzeba było jednak iść do restauracji i usiąść na dupie i jeść.
Jak matka dyrektorka coś wymyśli, to wymyśli. Jeszcze jeden przecinek siedem kilometra, czyli jeszcze trzydzieści minut skrobania się pod górkę. Mam nadzieję, że do góry będą stały taksówy, żeby zjechać na dół taksówką.
To tylko powiedzieć, to jest kolejny durny pomysł Męslowej, które dzieciaki będą mnie nienawidzieć teraz przez lata.
Jak Becia moja mamę przeciągnęła przez pół wybrzeża Wielkiej Brytanii, to moja mama przez dwa tygodnie nie mogła chodzić na kolana. Hmm. Becia. Nie dość, że spinaliśmy się prawie godzinę, to musieliśmy zapłacić dwa pięćdziesiąt za osobę. Dlaczego? Dlatego, że to jest prywatne miejsce, więc no tutaj jest opłata dwa pięćdziesiąt za osobę. Podobno restauracja jest otwarta i jakieś tutaj jest jakieś karuzele. No, karuzele na szczycie, nie wiem. Ale widok, słuchajcie, nie jest niezły. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda tu.
Como fuego iluminamos el cielo con nuestro amor.
Aguanta y baila siempre.
Jesteśmy przy miejscu, gdzie sprzedają churroski, więc bierzemy churros, dwanaście churros za osiem euro plus Nutella dwa dwadzieścia, dziesięć dwadzieścia za cały zestaw.
Bo dziewczyny zasłużyły po takim skrobaniu. Wszyscy zasłużyliśmy. Uhu. Churroski pyszne. Z nutelką. Mmm. Jam, jam.
Kolejka w dół kosztuje euro osiemdziesiąt za osobę, plus pies dwa pięćdziesiąt. Pies traktowany jako walizka, duża walizka.
Ważne, że można, nie trzeba iść pieszo.
Imagine sun shining, pink clouds in the sky, and everything is right.
Warto było, co? Tylko taki, tylko taki mały szczegół, jakbyśmy zrobili większy research, to pewnie byśmy się dowiedzieli, że tą kolejeczką można wjechać z samego dołu do góry.
Warto było, warto. Oczywiście, że można.
No ale dobra, przygoda. Znowu. Już wiemy, że ta łódeczka nie działa, która gdzieś tutaj pływa dookoła tego budynku na całym czubku. Może to i dobrze. Podejrzewam, że w sezonie jest otwarta, a teraz nie. Takim czymś tutaj się, tu jest wejście i takim czymś się tu, tu jest wejście. I tak się płynie, taką wąską. Ale łapiemy pociąg na dół, tak?
Tak. Idziemy taką oto sobie fajną kolejką funikular. Szukam dziewczyn, gdzie są. A wy tu jesteście, hello. Cena za tą przyjemność to dziewięć osiemdziesiąt dla całej rodziny.
I psa.
I psa.
Dreptamy z powrotem do kampera, do Mańka naszego. I taka nasza wskazówka, nie bądźcie jak męcle, nie idźcie pieszo do góry. Bo raz, że ta droga w ogóle nie jest przystosowana do chodzenia pieszo. Teraz już wiemy dlaczego, bo po prostu ta kolejka jeździ. My jakoś to przegapiliśmy. Mimo że my to z Mariuszem byliśmy trzy lata, dwa lata temu na Mariusza Christmas Party z pracy. A jeszcze wam powiemy a propos właśnie tego Christmas Party, które mieliśmy i tutaj byliśmy od Mariusza z pracy. W ogóle było to tak zorganizowane, że byliśmy podzieleni wszyscy, osoby, osoby towarzyszące i pracownicy, na grupy.
Około pięć grup.
Różne kolory. Spotkaliśmy się na dachu jednego z hoteli i tam dostaliśmy koperty. I każda z grup musiała iść do określonych tych barów w restauracji Pintxos, zamówić coś do jedzenia, do picia,
Zrobić zdjęcie.
wysłać na grupie WhatsAppowej. No i jakby ta grupa, która jak najszybciej, w każdym miejscu trzeba było posiedzieć minimum piętnaście minut. Ale chodziło o to, jak szybko znajdziecie te miejsca i zajmie wam jako grupa dojście z jednego w drugie.
Coś takie podchody.
Takie podchody, coś w tym stylu, tak. No i później spotykaliśmy się wszyscy w jednym, w jednej lokalizacji na samym końcu, także bardzo fajne doświadczenie, zresztą jak wszystkie wyjazdy świąteczne od Mariusza z pracy.
Możemy iść? Bo żona głodna.
Jeszcze chwilę.
Wcześniej byliśmy na tej górze tutaj, do góry. A teraz tutaj.
La noche se acabó, pero tengo otra vez contigo. Le doy gracias a Dios siempre.
Zobaczcie, jak fajnie tu jest rozwiązane w San Sebastian. Tu jest bardzo duży deptak dla ludzi. Z prawej strony jest droga dla rowerów. Eee, w tą i z powrotem. A dalej jest normalna droga.
Piękny zachód słońca jeszcze mamy. Na pożegnanie z Hiszpanią, bo jutro już będziemy we Francji.
Jest godzina szósta po południu, a zobaczcie, ile jest ludzi na plaży.
W ogóle ile jest ludzi na promenadzie, nie tylko na plaży. Ja nie wiem właściwie, jak to określić, ale to już jest całkowicie inna Hiszpania, jakieś inne, nie wiem, vibes, jakby to powiedzieć po angielsku. No nie wiem, to po prostu może kraj Basków jakoś tak całkiem inny po prostu od tej śródziemnomorskiej e, Hiszpanii. Cały czas fajnie.
To wchodzimy w małe, wąskie uliczki San Sebastian i najlepsze restauracje pintxos.
Pełne pięciobarów.
Do tego czy do tego, bo ten jest jakiś. Dobra, wchodzimy.
No hay nadie más con que prefiera bailar. Aguanta y baila. Como fuego iluminamos el cielo con nuestro amor. Aguanta y baila siempre.
Świetnie rozwiązane. Każdy klient dostaje taką karteczkę oraz długopis i na tej karteczce zaznacza sobie numer, jaki chce. My zaznaczyliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pozycji. Osiem pozycji plus dwa piwa. Idziemy jeść.
Idzie jedzonko.
Smakołyki na jeszcze piwo.
Uhu, wow. No nie pchajcie się. Znajdzie się miejsce dla wszystkich. Co myślisz, Sophie? Mmm, z kiełbaskami i czypiskiem. Super.
Moje.
Zobaczymy. Parę papryczki jalapeno, ale one są bardzo jakby e, zrobione z solą morską. Sophie mówi, że spróbuję. Pychota jest. Takie słone, co? <laughs> Pyszne są. Brawo, że, brawo, że spróbowałaś. One są naprawdę dobre, nie wymyślaj. Nie? Mama, zaraz Oliwka próbuje.
Za dużo soli?
No dalej. Naprawdę, ty, to będzie, to będzie coś, co ty polubisz. Dziewczyny próbują papryczek. Dalej.
Jalapeno, jalapeno, nie papryczki.
No dalej. You can do it. Naprawdę dobra. Całe ugryź i potem gryź. A teraz mama. Jalapeno. Daddy.
Ten cały zestaw to czterdzieści pięć euro. Drogo, nie drogo. Jemy.
No, trochę drogo. Płaci się za ten fun takich wyborów i wszystkiego.
Szczęki smacznego?
Co mówicie, dziewczyny? Fajne jako ciekawostka, żeby spróbować różnych rzeczy? No zjedliśmy wszystko, więc jeszcze to.
No jak jeszcze nie, jeszcze to.
A teraz
Super pintxos.
teraz czas na następne. Next!
Byliśmy w zeszłym roku i wiem, że to jest bardzo dobre wino, także bierzemy wino na sto procent.
To właśnie był jeden z tych barów, który musieliśmy znaleźć, e, będąc na Christmas Party i byliśmy podzieleni na drużyny.
Jeśli coś sądzimy o tym Pintxos Bar.
My mieliśmy bardzo fajne wspomnienia, jak właśnie byliśmy z Mariusza z pracy, ale nie, nie, ten, ten wcześniejszy był zdecydowanie lepszy.
Coś tutaj się popsuło, no?
I jeszcze jedno, pójdziemy do jednego i dziękujemy bardzo.
Wino dla żony, raz.
Tu mamy tak. No i tutaj ośmiorniczka dla mojego męża. Ośmiorniczka, tak.
Gdzie ośmiorniczka? Gdzie jest? A tu jest, no jest.
Ośmiorniczka, no. To jest ośmiornica, a Sophie ma tutaj kalamary.
Mmm, jaka pyszna.
Mmm. Proszę bardzo. A ugryź sobie, do buzi weź, po prostu i ściągnij ząbkami. Na patyczku. No. Właśnie tak. Lubisz, nie?
Ja też lubię ośmiorniczkę.
<laughs> Też lubię ośmiorniczkę. A mamiczka sobie weźmie... Mi najbardziej smakuje to.
Skąd ty wiesz, co ci smakuje, jak jeszcze nie jadłaś?
Bo to jest to samo ser, co miałam wcześniej. Tutaj wszystkie zespoły, które miały odwiedzić ileś tam tych pinch, pintxos barów, to tutaj później ostatni pintxos bar, każdy team miał bardzo blisko tego e, square'u, ryneczku i tutaj wszyscy bawiliśmy się.
I tu też kończymy naszą wycieczkę po Pintxos Bar, a teraz idziemy...
I po, po San Sebastian.
A teraz idziemy...
No przed siebie jeszcze. Musimy, nie, musimy poszukać taksówki, bo kawał jest do kampera i już nie mamy sił iść.
No ale Becia obiecała jeszcze churros dzieciakom.
Bo wiem, że tu były. Gdzieś.
Słuchajcie, jesteśmy w świecie czekolady. No pycha normalnie, masakra.
Pani nas zaczepiła, dając takie za darmo przed, przed sklepem. No i wróciliśmy się, bo takie dobre w ogóle, pani taka milutka. No i kupiliśmy, no. Gracias!
Przeciągnęliśmy dzieciaki przez pół San Sebastian. Teraz idziemy na taksówkę i wracamy do motorhome, bo tam czeka na nas Aprylowa. Także łapiemy taksówkę i do domu. No, do kampera.
Jedziemy.
Jesteśmy w miejscu, skąd wyruszyliśmy. Cała podróż taksówką kosztowała dziesięć euro. Super, co? No i tylko i właśnie pięć minut.
Naprawdę.
A teraz do Aprylowej.
No, tak się da, tatuś spieszy do swojego dziecka. Tatuś to chyba go trochę czepło to piwko i winko.
Minimalnie.
A pies się posika.
Czekaj.
O ile jeszcze jest ja.
Ale za to zobaczcie, jak przypilnowała kampera. Nikt nam się nie włamał.
Boże, przesuwali jej!
Marian. Tak przypilnowała kampera, że nikt jej nie ruszył.
Mój piękny, moja kochana.
Oliwka, pokaż, jakie origami zrobiłaś, no.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasz pobyt w San Sebastian.
Jutro zbieramy się dalej.
Pamiętajcie, jeżeli podobał wam się ten odcinek, łapka w górę.
Komentujcie, pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się. Pa, pa!
Pa!